Cześć wszystkim! Witam Was po długiej przerwie na moim kanale. Dzisiaj znowu haul lumpeksowy, perełki za grosze, więc kto ma ochotę, niech bierze kawę, herbatę, kubek, czego tam tylko sobie chcecie i zaczynamy! Jako pierwszy pokażę Wam czarne spodnie rurki. Spodnie są kupione za 2,50 z lumpeksu na jakiejś wyprzedaży na wagę. One mają rozmiar 34, ja noszę 36, ale pasują mi bez problemu. To są takie zwykłe czarne rurki. Trochę żałuję, że one nie mają wyższego stanu, bo jednak przyzwyczaiłam się do noszenia spodni z wyższym stanem i to mi trochę przeszkadza. One są wykonane z bardzo grubego materiału, więc na teraz jak najbardziej się sprawdzają. Co mi się w nich podoba, to przede wszystkim to, że mają tutaj fajne, ozdobne zamki zaraz pod tymi kieszeniami głównymi z jednej i z drugiej strony. One są tylko tak, wiadomo, dla picu. Fajne jest tutaj też to przeszycie, nie wiem, czy tutaj zobaczycie, nad kolanem i pod kolanem. W sumie kolano mieści się po środku tych dwóch grubych przeszyć. One są dość konkretnie przylegające, więc są to takie mocne rurki. No i fajne mają tutaj ten rozpinany zamek na dole, który wiadomo, można sobie bardziej, mniej rozpiąć w zależności od upodobania. Czarne rurki, fajna sprawa. Może coś mi tu wpadło. Ja ogólnie chciałam mieć czarne rurki w swojej szafie, bo ostatnie już znosiłam i musiałam wyrzucić, więc śmigam w nich praktycznie cały czas teraz w te brzydkie pogody. Nie narzekam. No mówię, mogłyby mieć wyższy stan, ale za 2,50 fajna sprawa. Druga rzecz to jest taka bluza żółta. Ona jest z H&M-u. Rozmiar M, trochę większa, ale w sumie jak ją ubiorę, to tego nie widać. Bluza jak bluza, no co, ściągacze, kangurka. Mankament tej bluzy to to, że ma tutaj taką niebieską plamę. Ja ją zauważyłam dopiero w domu, myślałam, że to zejdzie przy praniu, no ale nie zeszło. Dla mnie bluza jest świetna do czarnych leginsów, na długie jesienne, zimowe teraz te wieczory. Ubieram ciepłą bluzę, bo ona jest bardzo fajna, ma tutaj ten cieplutki, taki milutki materiał od spodu, ten taki pluszowy, więc fajnie do jakichś zimowych, chłodnych wieczorów do oglądania filmu. Zakładam bluzę, do tego leginsy i jest świetnie, więc polecam. Ja za nią dałam pewnie też koło 3-4 zł, więcej na pewno nie, bo kupiłam ją na jakiejś na pewno wyprzedaży lumpeksowej albo za grosze na wagę.
Następna jest też bluza, w sumie to taki sweterek, pięknie haftowany, dziergany. Podoba mi się bardzo tutaj ten przeplatany wzór. On jest taki jakby ażurkowy. Zobaczcie sobie, tak prześwituje. Urocze w tym swetrze jest to, że ma tą czarną lamówkę wokół szyi i z tyłu taką dziewczęcą wstążeczkę z takim serduszkiem srebrnym w tej dziurce tutaj na plecach to zwisa i bardzo fajnie to wygląda. Ja za nią dałam 3 złote. Tak, dokładnie 3 złote. W lumpeksie to było w jakąś sobotę, bo jest taki jeden lumpeks u nas, że w sobotę tam jest po 3 złote każda sztuka ubrania, niezależnie to jest kurtka, spodnie, bluza, nie wiem, kask, spodnie, co tam sobie wymarzycie, wszystko jest tam po 3 złote, tylko wystarczy to wyhaczyć i ja za nią właśnie zapłaciłam 3 złote. No a teraz na tą zimową pogodę, no piękny swetr, no ja uwielbiam kolor szary, więc dla mnie bomba. Kolejna rzecz, to też jest bluza, oczywiście jasny, szary kolor. Firma bluzy to jest H&M, SK. Czemu ją wzięłam? Ze względu na ten nadruk New York. Fajne tutaj te czarne paseczki na ramionach. No i ona super wpisuje się w moją garderobę, bo ja bardzo lubię takie luzackie, takie dresowe, po prostu takie fajne, luźne stylówy. Więc do leginsów, do jeansów, no do wszystkiego można ją połączyć i super ona wygląda. Narzucić materiał to jest bawełna, bo to jest bardzo mięciutkie i delikatne. Fajnie się ją nosi, no bluza jak bluzę, co będę się rozgadywała na bluzie, nad bluzą, sami zobaczcie. No dla mnie pasuje, nie wiem, innemu nikomu nie musi się podobać, mi się podoba. No i kolejna rzecz, taka już bardziej letnia, którą udało mi się wyhaczyć. Ja za nią zapłaciłam też bardzo mało, bo chyba 2 złote, bo była wyprzedaż w lumpeksie jakimś, wszystko po 2 złote. I to jest taki zwykły top, też z H&M-u. Rozmiar to jest XS, ale ona jest, jak widzicie, oversize'owa. Co jest fajne w tym topie? Ja go ogólnie noszę do ćwiczeń, bo zaczęłam ćwiczyć. Fajne jest w niej to, że ona ma taki materiał, jakiś taki, takie chmurki, taki prześwitujący. Ona jest bardzo leciutka, bardzo mięciutka, delikatna, przewiewna, więc do ćwiczeń jak najbardziej. Jest, jak już powiedziałam, oversize'owa, więc jak ćwiczę, to mi fajnie wszystko nie przylega do ciała, tylko mam taką swobodę i to ciało jednak oddycha, nie że wszystko się Wam przykleja.
No i ładny jest też ten nadruk tej czachy. Ja lubię takie nadruki, taki trochę rock'n'rollowy, taki trochę hardkorowy, ale mi to nie przeszkadza. Ja jak najbardziej lubię takie nadruki, lubię nosić takie ubrania, a do ćwiczeń, do tych sportowych stylówek to ona się sprawdza fenomenalnie. No i cóż, to są wszystkie moje zdobycze, które chciałam Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Oczywiście jak się podobało, to komentujcie. Ja postaram się dla Was nagrać więcej filmów. Mam nadzieję, że uda mi się to w jakimś krótkim czasie w miarę regularnie wrzucać, bo naprawdę jest tego <laughs> sporo. Ostatnio zaszalałam w tych lumpeksach. Oczywiście ten, kto dotrwa do końca filmu, to zobaczy, jak te ubrania wyglądają na mnie, a ja już więcej nie zabieram Wam waszego cennego czasu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!